Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że większość ludzi wokół ciebie śpi? Jakby nie byli naprawdę obecni, tylko odgrywali jakieś zaprogramowane role? To nie teoria spiskowa. To duchowa obserwacja. Większość ludzi nie żyje z poziomu świadomości, lecz z poziomu instynktu, archetypu. Zachowują się jak N P C, postacie niezależne w grze, które wykonują schematy, powtarzają te same emocje, decyzje, porażki. Dlaczego? Bo nie zatrzymali się, by zapytać, kim są naprawdę. Bo ich życie to nie manifestacja duszy, ale podświadome odbicie lęków, traum i oczekiwań społeczeństwa. Manifestacja nie działa, jeśli jesteś odłączony od siebie. Twoje myśli kreują rzeczywistość, ale tylko wtedy, gdy nie jesteś kopią cudzych programów. Większość ludzi oddaje energię, nawet nie wiedząc komu. Systemowi, rodzinie, przekonaniom, narracji, która nie jest ich własna. Dlatego są zmęczeni, wypaleni, zagubieni i nie rozumieją dlaczego. Prawdziwe przebudzenie zaczyna się, gdy przestajesz grać rolę. Gdy nie jesteś już bohaterem cudzego scenariusza. Gdy przestajesz być N P C i stajesz się graczem. Bo twoja dusza nie przyszła tu, żeby odtwarzać. Przyszła, żeby tworzyć.